Siema mordy, ja jestem Rogal. W dzisiejszym odcinku wam powiem, że jak będzie 100 subskrypcji na moim kanale, to będzie giveaway na 15 zł PaySafe Card. Więc szczel tego suba, nie zapomnij o łapce, bo jak będzie około 15 łapek w górę, to być może będzie maraton. A jak wam się ta seria nie podoba, to napiszcie w komentarzu, jaką wy byście chcieli, żebym nagrywał jakieś gry różne, czy vlogi. Więc napiszcie w komentarzu. A my już jesteśmy w gierce. Zatańczymy sobie. Fajny taniec. Kozacki nawet. Ja tu polecę. Polecimy tu. Ale tańczę to, co oni tańczą. No. Lecimy sobie, już wyskoczyłem. Ja myślę, że tekstury mi się wczytają. Ostatnio mi się nie wczytywały i był poważny problem z tym. Proszę, wczytajcie się tekstury, no. Kto robił te tekstury? Znaczy, czemu ja nie mogę normalnie sobie zagrać grę normalnymi teksturami? Dobra, jestem. Znaczy, mam już zwykłe tekstury, nie że jest. Bo byłem od początku filmu. O kurde, jakiś snajper. Ty snajper. Uważaj sobie. Dobra. Aha. Ja chciałem do niego, a nie od niego. Źle postawiłem.
Dostał 30. I co, Bambik? Dobra, dostał. Typie, już leżysz. Mówiłem. Miałem rację, a ty nie. Myślał chyba, że wygra. Jaką on snajpę miał? Sztucra. Pog. O, PM-a miał, PM-a. Ale gdzie jest ten PM? A tu. Troszeczkę ladży, więc przepraszam widzowie. O, ognisko tam było. Co ja robię w ogóle dzisiaj? Tak. Mi się nieprzyjemnie gra, że ja nie wiem. Ogniska nie wziąłem. Znaczy nie rozpaliłem. Żeby mieć więcej HP. Gdzie oni? Oni gdzieś tam chyba tej wyrwy użyli. Kurde, czekajcie. Zamknę okno. Bo ktoś tam jest. I gdzie oni się teraz klepią? Oni są na tym miejscowie? Czy gdzie indziej? A nie wiem. Dobra, więc uleczymy się jeszcze. Zatrapuję teraz typa. Znaczy, jak będę miał szansę, to trapuję od razu. Trapik pójdzie. Dobra. Kulka jest. Jest tam typ w niej? Nie. Mam trapy i nową potkę. O, jakie lagi.
Co? Skąd? Aha, dobra. Już wiem. Dobra, zagramy sobie jeszcze jedną rundę. Ta mi nie wyszło. Nie spoileruję. Ale mi coś nie wyszło. Jeszcze pokażę sklep, jaki dzisiaj jest. Dobra, jest pokazany sklep. Uuu. Zostawcie suba. 100 pingów. Czuję się, jakbym miał 1000. Znaczy milion, przepraszam. No, jaki bot! Bambik zasrany. Uuu, typie, coś nie wyszło. Ram. Muszę tak zrobić. Może pingu nie będzie. Teraz tekstury, proszę, wczytajcie się. Ja nic złego nie zrobiłem, więc... Nie. Nie wczytało się. Jeszcze. Tekstury. Hajo. I się nie wczytało. Ty, latające drzewo. Patrzcie, zbliżę się, a one lata. Co? Lol. Zbliżę się, a one lata. Jak macie problem też taki z teksturami, podejdźcie do drzewa. Aha, typek mi przed nosem weszedł do domku. Ja spróbuję wejść do tego. Wiem, że już mam deda. Albo i nie. Nie wiem. Kurde, dobra. W tym odcinku to będzie już na tyle. Zostawiacie suby, łapkę w górę.
No, nie zapomnijcie o tej subskrypcji magicznej. Kliknijcie ją, żeby była... Jak macie czerwoną, to źle. Kliknijcie ją, żeby była szara. Wtedy jest dobrze. Dla mnie przynajmniej i dla was. Więc to jest dzisiejszy sklep. Po lewej stronie, albo nie, najpierw prawą stronę pokażę. Jest dzisiaj taki skin, który mi się nie podoba. Te chude ręce ma. Nie, w ogóle mi się nie podoba. Nie jakaś muzyka. O, Sopel Loto, jak brzmi. Fajne. Ciśnij dziku. Taniec kozacki. Jeszcze mamy latarnię Fortnite, która mi się osobiście nie podoba. Nie wiem, ale wy możecie mieć inną decyzję. Oj, magma jest taka fajna, że ja nie wiem. Do łuku w ogóle. Jak fajnie, do wszystkiego pasuje ta magma. I ta baba mi się strasznie podoba. Ten skin nie. Ale ta baba mi się strasznie podoba. Jeszcze jej maczeta. I kilof. Kilof też jest spoko. A całkiem po lewej stronie mamy mojego skina. Bandolierka. Fajny skin. Bardzo fajny. Mi się nim przyjaźnie gra. I teraz maczeta. Fajny kilof. I dla mnie najlepsza lotnia Fortnite, którą mogłem spotkać, więc w tym odcinku to będzie na tyle. Zostawicie like, jak wam się film spodobał i nie zapomnijcie subskrypcji kliknąć tam na dole, bo jak będzie 100 subskrypcji na moim kanale, to będzie, jak to się nazywa? To będzie giveaway na 15 zł PaySafeCard, więc pa!